Witam serdecznie, trygon ognia na moim kanale, barany, lwy oraz strzelce. Zapraszam do czytania tygodniowego od 11 do 17 kwietnia. Sprawdzimy energię na ten czas, czyli pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Pamiętajcie, kochani, że czytania te są ogólne, nie muszą rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Dowolna ilość pytań 50 zł i czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia 100 zł. W tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające finanse i miłość, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Każdy kamień ma swoje właściwości, warto zatem dobrać odpowiedni dla siebie, żeby działał jak osobisty amulet. Moi kochani, zapraszam do czytania na tydzień 11-17, trygon ognia, barany. Zaczynamy od baranów. Moi drodzy, trochę takiego strachu u Was, niepewności. Mam wrażenie, że stoicie przed dokonaniem jakiegoś wyboru, decyzji i jest Wam ciężko. Jest Wam ciężko, to są jakieś takie sytuacje dosyć trudne, natomiast one się kończą, bo mamy dziesiątkę mieczy, która jest kartą bramy. Mówi o tym, że jakiś nowy początek w Waszym życiu się zaczyna. Jeżeli jakieś sprawy finansowe, uczuciowe nie szły po Waszej myśli, to po prostu zamykacie to, tak? Ósemka kielichów mówi w relacjach o odejściu, o zamknięciu danej sytuacji, tak? Zamknięciu relacji i pójściu przed siebie. Wy już nie chcecie w tym tkwić, jeżeli to było toksyczne, całkowicie się od tego odcinacie, zamykacie i idziecie przed siebie, przyglądając się temu, co nadchodzi, tak? Co przyniesie jutro. Jutro może być lepsze, kochani, tylko wy się tego nie bójcie, tak? Nie widzę w tym tygodniu, żebyście chcieli zrobić krok do przodu, bo to jest na pozycji, co się może wydarzyć niemiłego, smutnego. Wy po prostu nie robicie jeszcze kroku, tak? No w pracy też mam trudne energie. Niespanie po nocach, może macie za dużo obowiązków, być może jesteście w oddaleniu, gdzieś za granicą pracujecie, jest wam smutno, tęsknicie za krajem, tęsknicie za rodziną, no takie trochę trudne energie. Natomiast kochani, to jest taki początek, to jest taki przełom, tak? Ja mam wrażenie, że po burzy zawsze wychodzi słońce i to powinnam była Wam teraz powiedzieć. Jeżeli to będzie jakiś taki smutniejszy z tygodni, to pamiętajcie, że w życiu piękne są tylko chwile i nie warto się smucić tutaj na zapas, bo jutro może być dużo lepiej. Także to weźcie sobie do serduszka, słuchajcie swojej intuicji, bo macie wyczuloną. I tutaj przede wszystkim w zdrowiu siódemka mieczy. To jest zapalenie nerwów i zwyrodnienie stawów, na to zwróćcie uwagę.
I kochani, może pojawić się w jakimś momencie waszego życia trudnego kobieta, która jest bardzo uduchowiona. Możecie zwrócić się po pomoc właśnie do wróżki, tarocistki, tak? Zapraszam również do mnie. Jeżeli macie jakieś problemy z tego tytułu, to zrobimy czytania prywatne i mogę Wam w tym momencie pomóc, tak? Zobaczymy, co karty pokażą na nadchodzący czas, no i jakie warto byłoby podjąć decyzje. Kochani, życzę Wam udanego tygodnia, zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Zodiakalne lwy. Co dla lwów? A lwy czują się osamotnione, lwy single, osamotnieni jesteście, nie jesteście w stanie przyjąć nikogo do swojego serca, bo jest jakaś blokada emocjonalna, tak? I tutaj widzę, że niektórzy z Was zakładają portale randkowe i zaczynają szukać tutaj nowej osoby do relacji, tak? Natomiast gdzieś tam jesteście poranieni, zagubieni, nie jest Wam się tak łatwo otworzyć na nową miłość, tak? Gdzieś tam cały czas czekacie, szukacie nowej osoby, przyglądacie się temu, jak dana sytuacja się rozwinie, czy relacja, może zechcecie się z kimś pospotykać, ale na razie widzę, że jesteście troszkę zamknięci na uczucia. Być może tęsknicie za kimś z przeszłości, bo tu jest tęsknota, smutek, apatia, brak zrozumienia, brak takiej stabilności emocjonalnej, kochani. Tutaj trzeba po prostu najpierw pokochać samego siebie, żeby móc wejść w relację z kimś innym, tak? Dokładnie zastanowić się, czego my chcemy, nie działać na oślep, bo rycerz mieczy działa na oślep. Najpierw coś zrobi, powie, a później przemyśli. To nie jest dobre. W pracy, kochani, no jesteście zadowoleni, wszystko jest w porządku, ale tego typu karta mówi o stagnacji. O tym, że czujecie się wypaleni, że nie do końca już ta praca Wam sprawia satysfakcję, chcielibyście czegoś nowego, tak? Tutaj jakieś sprawy urzędowe, prawne będą miały miejsce w tym tygodniu, wypełnianie pitów i też załatwianie właśnie różnego rodzaju formalności, także wizyty w urzędach, może w sądzie, może ktoś czeka na rozwód, tak? Także tutaj też będą tego typu sprawy, co mi się mocno zarysowało. No i kochani, w zdrowiu dziewiątka kielichów. Problemy z narządami płciowymi i hormonami, także na to, kochane lwy, zwróćcie uwagę. Ja Was serdecznie zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały oczyszczające, przyciągające finanse, miłość, separacyjne i do zakupu bransoletek z Waszym znakiem zodiaku. Maila znajdziecie pod filmem, także serdecznie, serdecznie zapraszam. I na koniec strzelce. Co tam ustrzelimy dla Was, kochani, na kolejny tydzień? Miłość, as kielichów od razu z grubej rury. A co się będziecie, nie?
Miłość to jeszcze z taką osobą, z którą jest fajna równowaga w dawaniu i braniu. Zobaczcie, przyjaźń, partnerstwo, miłość, takie spełnienie. Fajnie, taka druga połówka, tak? Osoba, która z Wami rezonuje. Spotykacie osobę do fajnej relacji. No, może tu być ryba, rak, skorpion, może też być byk, panna, koziorożec. No, znakami się nie sugerujcie za bardzo, tak? Bo no, to, o czym mówią karty, to przede wszystkim miłość, uczucie będą najważniejsze. Wy podchodzicie do pewnych spraw zdroworozsądkowo, przyglądacie się, rozkminiacie, co Wam się bardziej opłaca, czy Wy po prostu no, czujecie tutaj tą chemię, czy nie. Będzie podjęcie decyzji, tak? Będziecie tutaj wybierać, może pomiędzy dwiema osobami, może pomiędzy osobą, z którą jesteście albo którą dopiero poznaliście, albo pomiędzy tym, czy zostać singlem, czy wejść w relację, ale tu jest coś nowego, stabilnego. Ta osoba wychodzi z ofertą fajnej, stabilnej relacji i możecie, kochani, tutaj razem coś zaplanować na przyszłość. Bo to jest bardzo fajna relacja, bardzo taka przyszłościowa. Co Was może zasmucić? Zbyt duże możliwości wyboru. Może to być związane też z pracą, bo tu macie wisielca, czyli jakieś przeczekanie, zastanawianie się. Może musicie jakąś umowę podpisać, wejść w jakiś kontrakt i też nie wiecie dokładnie, czy tę decyzję warto podjąć, czy nie. Będzie dużo fajnych propozycji. Może się zakręcić w głowie, tak? No bo wiadomo, że im większy wybór, tym trudniej dokonać odpowiedniego. Dlatego zastanówcie się, przewartościujcie wszystko, spójrzcie na sytuację z innej perspektywy i wybierzcie coś, co jest dla Was dobre, tak? Co z Wami rezonuje, co Wam pozwoli cieszyć się tutaj i przyniesie satysfakcję. Jeżeli chcecie zmienić pracę, również tutaj, kochani, zastanówcie się nad tym, bo może faktycznie coś nowego przyjdzie. Tu jakaś nowa oferta się pokazuje na horyzoncie, więc może będzie możliwość zmiany. W zdrowiu, kochani, przede wszystkim kręgosłup, rwa kulszowa, no i przeciążenie ogólne, tak, pracą. Za dużo pracy na siebie bierzecie, za dużo obowiązków, no i przede wszystkim możecie czuć się zmęczeni energetycznie. Uważajcie też na zbyt duże ilości wypijanej kofeiny w kawie, czy też środki energetyzujące typu właśnie Red Bull, tak, no bo tutaj wiadomo, to też nie służy waszemu zdrowiu, więc unikajcie tego typu wspomagaczy. No cóż, strzelce, ładny tydzień przede wszystkim pod kątem uczuciowym, także miłości Wam życzę jeszcze raz, takiej spełnionej, prawdziwej od serca. Zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały, kochani, i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Trzymam kciuki, życzę wszystkiego dobrego.